8 stycznia w rodzinie salezjańskiej obchodzimy liturgiczne wspomnienie błogosławionego kapłana Tytusa Zemana. Tytus urodził się w rodzinie chrześcijańskiej 4 stycznia 1915 roku w Vajnory, niedaleko Bratysławy. Chciał zostać księdzem od 10 roku życia. W 1931 roku rozpoczął nowicjat, a 7 marca 1938 roku złożył śluby wieczyste w Rzymie. Był studentem teologii na Uniwersytecie Gregoriańskim w Rzymie, a następnie w Chieri, gdzie wykorzystał swój wolny czas na apostolstwo w oratorium. Wyświęcony na księdza w Turynie 23 czerwca 1940 roku, 4 sierpnia 1940 w Vajnory, rodzinnym mieście, odprawił swoją pierwszą mszę świętą. Kiedy w 1950 roku komuniści w jedną z kwietniowych nocy zamykają wszystkie męskie klasztory, a zakonników umieszczają w przygotowanych dla nich obozach, oddzielają jednocześnie młodych zakonników w formacji początkowej od przełożonych. Klerycy zostają poddani bezwzględnemu oddziaływaniu propagandowemu. Ksiądz Zeman podejmuje wtedy decyzję o ratowaniu powołań. Zorganizował dwie wyprawy dla ponad 60 młodych salezjanów. Podczas trzeciej wyprawy aresztowano i jego, i wszystkich, którzy chcieli przedostać się na zachód Europy. Cierpiał bardzo podczas ciężkiego procesu, w którym został opisany jako zdrajca ojczyzny i szpieg Watykanu. Groziła mu kara śmierci. Ostatecznie zostaje skazany na 25 lat bezwzględnego więzienia, pozbawienie praw obywatelskich oraz konfiskatę mienia. Rozpoczyna się długa droga po kolejnych więzieniach. Pracuje m.in. w kopalni uranu oraz w hucie szkła, wszędzie w warunkach katastrofalnych, bez ochrony, zabezpieczeń, z marnymi racjami żywnościowymi, bez opieki lekarskiej, poddawany ponadto terapiom farmakologicznym. Jednocześnie razem z innymi uwięzionymi i biskupami, i kapłanami, i zakonnikami w sposób ukryty sprawuje sakramenty. Przychodzą kolejne amnestie, ale żadna z nich jego nie obejmuje, ponieważ komuniści określają go jako element do eliminacji ze społeczeństwa. Wreszcie w roku 1964 ksiądz Tytus zostaje warunkowo zwolniony z więzienia. Ale przy wyjściu z więzienia musi zobowiązać się, że wszystko, co przeżył, co zobaczył, co ujrzał, potraktuje jako tajemnicę państwową, a za jej wyjawienie będzie mu groziło odbycie reszty kary i powrót do więzienia.
Próba ma trwać 7 lat. Z jednej strony ten akt reżimu był łaską, ale z drugiej formą ciągłej przemocy psychicznej. Ksiądz Zeman stale był śledzony i musiał się meldować na policji. W tajemnicy sprawuje Eucharystię, spowiada, spotyka się z salezjanami. Komuniści z czasem pozwalają mu sprawować Eucharystię bez ludzi w kościele, a niedługo przed śmiercią także z ludem. Umiera na początku stycznia 1969 roku na zawał serca. Władza, widząc, że jego życie dobiega końca, obejmuje go amnestią z datą wsteczną. Nie chcą, aby umarł jako męczennik i więzień. Przeżył swoją próbę z wielkim duchem poświęcenia i ofiary. Nawet gdybym stracił życie, mówił, nie uważałbym tego za stratę, wiedząc, że przynajmniej jeden z tych, którym pomogłem zostać kapłanem, jest na moim miejscu. Beatyfikowany 30 września 2017 roku w Bratysławie.
Jesteś objawieniem wschodu słońca, zmartwychwstania. Jesteś przewodnikiem, głosem Ojca przykazania.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, z Twoją pomocą błogosławiony Tytus aż do śmierci walczył w obronie wiary. Spraw przez jego wstawiennictwo, abyśmy z miłości ku Tobie cierpliwie znosili wszelkie przeciwności i ze wszystkich sił dążyli do Ciebie, bo Ty jesteś prawdziwym życiem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.